W tle mogliście zauważyć tutaj wiadukt Narutowicza w ciągu ulicy Obornickiej, a ja jestem przy torowisku północnej obwodnicy kolejowej Poznania, towarowej obwodnicy Poznania, po której kiedyś mają również iść pociągi pasażerskie. I to jest ta droga, o której kiedyś filmik robiłem, że taka droga techniczna, z której korzystaliśmy jako mieszkańcy Sobieskiego, jako mieszkańcy Piątkowa. To była droga, z której korzystaliśmy na dojazdu do Strzeszynka, najszybsza droga właśnie jest tędy. To jest taki mini wiadukt, pod którym żaden samochód się nie zmieści, oprócz oczywiście malucha Czary, którędy tutaj przejeżdżaliśmy. A co jest fajne tutaj w tym miejscu, że po tych wszystkich deszczach mega to zarosło. Widzimy fajną, bujną roślinność. I co jest też fajne, że przez ten wiadukt od lat płynie jakiś ciek. Można tędy przejść lewą stroną na drugą stronę tego torowiska. Woda sobie tutaj płynie, płynie, płynie tutaj tędy. Tu jest taka płyta, która robi za mostek i tutaj ta woda wcieka dalej tutaj w nieruchomości, które są zlokalizowane na tyłach tak jakby ulicy Mateckiego. Nawet można powiedzieć, że dawne okolice Schönherrhausen. No powiem wam, że od mojego ostatniego przejazdu rowerowego sporo się tu zmieniło. Dużo bujnej zieleni, co mnie bardzo cieszy. Trakt pieszy, pieszo-rowerowy zmienił się w typową ścieżkę. Mamy tu naprawdę, wiadomo, że może nie jakąś mega wartościową zieleń z punktu widzenia gatunkowego, ale jest naprawdę pięknie. O, pokrzywy, które mi, znam osoby, które się nimi biły, które się z nimi chłostały, bo ponoć pokrzywy mają taką moc, że jeśli nimi chłoszczesz, to coś tam się dzieje. O, i spójrzcie, na przykład, to jest właśnie ta droga, o której wam mówiłem, czyli Strzeszynek. I już jadą rowerzyści. Zobaczcie, jak z tego fajnego tunelu wyłania się rowerzysta, któremu oczywiście zaraz ustąpię miejsca. Bardzo ładnie się to zrobiło, naprawdę jest bardzo... Dzień dobry.
Dzień dobry.
Bardzo ładnie się to zrobiło. Lubię tędy chodzić na spacery. No. I tak to właśnie wygląda. Pozdro.